Tak, jestem też na Facebooku. Witam Facebook, dobry wieczór, witam serdecznie listopadowo. I wpadam tutaj, żeby zapytać, jak się macie? <laughs> Jak się macie, moje drogie panie? Gdybym potrafiła śpiewać, to bym wam zaśpiewała, jak się masz, ale nie będę. Nie będę was na to narażać. Dobrze, jestem, wszystko jest, ok. Poczekam, aż tutaj się ktoś pojawi. I tak, wpadam listopadowo, ponieważ grudzień już niebawem, to jest półtora miesiąca tak naprawdę, ale wiem, że grudzień to jest taki czas bardzo intensywny, bardzo stresujący, wszystko chcemy, gonimy w piętkę, wszystko chcemy dokończyć, zakończyć, zapiąć i zapomnieć, po to, żeby w styczniu znowu odpalić kołowrotek <laughs> i znowu zaczynać od nowa, od nowa wszystko to, co było w tym roku. Większość rzeczy w pracy będzie się powtarzać i tak w kółko. Natomiast, tak jak mówiłam, jest to bardzo stresujący czas dla nas wszystkich, bardzo napięty, co powoduje napięcia w naszym ciele. Czujemy się źle z tym wszystkim. Nie wiem jak wy, ja tak mam, bo ja już po prostu już się boję tego grudnia. I ten stres, na który tak naprawdę nie mamy w dużej mierze wpływu, chociaż jakiś wpływ mamy, który nam będzie towarzyszył właśnie na tej końcówce roku. I warto znaleźć sobie tutaj jakiś taki wentyl bezpieczeństwa. I oto jestem. <laughs> Nie jestem waszym wentylem oczywiście bezpieczeństwa, ale przychodzę do Was z grudniowym masowaniem, czyli czymś, co pozwoli przez chwilę się odstresować, bo taki wentyl bezpieczeństwa to jest właśnie relaksacja, czyli jakiś sposób na relaks, który pozwoli nam odciąć się od tego stresu, który permanentnie siedzi nam na plecach i chociaż przez chwilę, nie wiem, przez 15, 20, przez pół godziny pozwoli nam no, zapomnieć po prostu o tym i pobyć sama ze sobą w wyciszeniu. I jedną z takich praktyk właśnie jest grudniowe masowanie, na które bardzo serdecznie Was zapraszam. Jeżeli chcecie dostać szczegóły a propos tego wyzwania, to wystarczy, że w komentarzu wpiszecie hasło wyzwanie i otrzymacie w odpowiedzi link do szczegółów tego wyzwania, gdzie będziecie mogli sobie przeczytać oczywiście wszystko, co i jak będzie się odbywało. Ja oczywiście tutaj za chwilę powiem o szczegółach, ale takie szczególniejsze <laughs> szczegóły to właśnie przez link, ale też myślę, że bardzo ważna informacja, będziecie mogły poczytać sobie opinie wszystkich moich kochanych klientek, które brały udział w wyzwaniach.
Są takie, które były na każdym wyzwaniu. I myślę, że te opinie też pozwolą Wam jakoś się do tego ustosunkować, bo zawsze jest jakiś taki, a czy warto, a po co, a przeczytajcie opinię, myślę, że warto i serdecznie Was do tego zachęcam. Także pamiętajcie, w komentarzu wystarczy wpisać wyzwanie i otrzymacie informacje. I cóż, teraz szczegółowe informacje, to tak jak mówiłam w linku, ale wyzwanie rusza 4 grudnia, będzie trwało 2 tygodnie od poniedziałku do piątku. O godzinie 20:45 zaczynamy i masujemy się przez 15 minut. Przez 15 minut oddychamy, masaże, relaks i to nie jest wyzwanie, od razu mówię, tak jak było wrześniowe jogowanie, czyli były i ćwiczenia, i masaże. To jest tylko relaks, tylko odpoczynek, tylko luz, oddech, ty, ja, <laughs> czyli my razem, nasze dłonie. Wspaniała rzecz, myślę, że po to, żeby się zrelaksować i do wieczerzy wigilijnej zasiąść ze spokojem, a nie tylko zastanawiać się, Boże, jestem taka zmęczona, niech to już się skończy, bo chcę się po prostu położyć i wypocząć na kanapie przed telewizorem. Myślę, że to pozwoli Wam się no chociaż na chwilę zrelaksować i spędzić tą końcówkę roku w fajnym nastroju. A poza tym jeszcze uczycie się nowego, te osoby, które jeszcze nie były u mnie na wyzwaniu, uczycie się też nowego, dobrego zwyczaju, czyli masowania i takiego pielęgnacyjnego, moim zdaniem bardzo ważnego elementu pielęgnacji, bo to, że nakładamy kremy, to jedno, ale w jaki sposób je nakładamy, jak masujemy, jak pobudzamy krążenie, jak relaksujemy nasze mięśnie i jak ta skóra później wygląda. <laughs> To są efekty, o które warto zawalczyć i poświęcić te 15 minut przez 10 dni tak naprawdę. Ale każde nasze spotkanie będzie nagrane i ono będzie dostępne przez 30 dni, więc będziecie mogły wchodzić sobie do naszej grupy, tam wszystko będzie chronologicznie poukładane i odtwarzać te nasze masaże. Nawet jeżeli nie możecie zacząć czwartego, to na każdy filmik będzie 30 dni, żeby do niego wrócić, nawet nie raz, a kilka razy. No i w nowy rok wchodzicie z nową umiejętnością, czyli właśnie z masowaniem twarzy. Gorąco Was zachęcam, kto chce, to wpisuje wyzwanie, już widzę tutaj są, za chwilę otrzymacie informacje. No i cóż, zapraszam, jeżeli będą jakiekolwiek pytania, wątpliwości, możecie do mnie śmiało pisać albo w komentarzu, albo w wiadomości prywatnej, jak kto lubi. A póki co mam nadzieję, że macie się dobrze, jesteście zdrowe, uśmiechnięte i radosne. No i czekam na wiadomości od Was i z większością z Was pewnie się widzę na żywo 4 grudnia. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.